Kilka tygodni temu wybrałem się z kolegą do kina, a że nie miałem czasu przebrać się po pracy w kancelarii parafialnej, to byłem w koloratce. Po kinie poszliśmy do baru na drinka albo dwa, cały czas chodząc w koloratce, w koszuli kapłańskiej. Siedząc przy barze, popijając moje martini, nagle czuję, że ktoś mnie po plecach klepie. Odwracam się, tam młoda dziewczyna patrzy się na mnie i mówi: czy ty jesteś księdzem? Tak. A ja nie wiedziałem, że ksiądz może w barze pić drinki tak jak inni ludzie. Mówię, a może, może, ja jestem polskim księdzem. Potem przez kilka, co najmniej dwie czy trzy godziny miałem bardzo ciekawe konwersacje z różnymi ludźmi. Ludźmi, którzy chyba nie widzieli księdza od wielu lat, albo nigdy. Opowiadali mi o swoich różnych przeżyciach, o wątpliwościach wiary, o poszukiwaniu Boga. I tego wieczoru pomyślałem sobie, dobrze, że nie miałem czasu się przebrać. Dzięki temu, że byłem w koloratce w tym dziwnym miejscu, udało mi się spotkać wiele ciekawych osób, udało mi się wejść z tematem Pana Boga do ich życia. Tak to jest czasami, że tam, gdzie nie spodziewamy się iść, tam, gdzie nie spodziewamy się znaleźć w życiu, tam się odnajdujemy niespodziewanie i tam ni z tego, ni z owego nasze życie może przynieść jak najlepsze owoce. W dzisiejszym pierwszym czytaniu słyszeliśmy, że Filip, jeden z tych siedmiu diakonów, które tydzień temu byli powołani przez apostołów, udał się z misją głoszenia Ewangelii do Samarii. Takie pierwsze zdanie dzisiejszego czytania brzmi bardzo nudnie. No, to normalne. Apostołowie szli, głosili Ewangelię wszędzie, gdzie ich nogi zaniosły. Otóż to nie było tak. Filip, jak pamiętamy z zeszłego tygodnia, został wyznaczony, by pomagać wdowom i ubogim. Jego zadaniem nie było głoszenie Ewangelii, a już tym bardziej gdzieś poza Jerozolimą. Co ciekawe, Filip jest pierwszym z uczniów Chrystusowych, którzy głoszą Ewangelię poza Jerozolimą. Przed nim nikt z apostołów ani z innych uczniów nie zaczął głosić zmartwychwstałego Pana poza Jerozolimą. Filip jest pierwszy, który ni z tego, ni z owego postanowił pójść i mówić o Jezusie gdzie indziej. A gdzie? W Samarii. Pamiętajmy, że Samaria to było miejsce, którego Żydzi nie cierpieli. To tak jak czasami Polacy i Ruscy się lubią, tak Żydzi i Samarytanie się lubią. Żydzi i Samarytan nie mogą zdzierżyć. Uważają, że Samarytanie są gorszą klasą wyznawców Boga, bo nie zachowują czystości religijnej. Pamiętamy, w Ewangeliach w wielu miejscach ewangeliści piszą o tym, jak bardzo Żydzi i Samarytanie się nie lubili. Jest taka scena, gdzie Jezus rozmawia z niewiastą przy studni w Samarii. I oni, czyli apostołowie, byli tym zgorszeni, że rozmawiał z Samarytanką. Samarytanie i Żydzi nie mieli nic wspólnego. Dlatego to bardzo dziwne, bardzo niespodziewane, że Filip jako pierwszy z uczniów Jezusa po zmartwychwstaniu idzie do Samarii. Dlaczego do Samarii? Oczywiście, jak apostołowie się o tym dowiedzieli, to nie byli zbyt szczęśliwi. W dzisiejszym czytaniu słyszymy, że wysłali dwóch z wizytacją sprawdzić, co on tam ponaprawiał. Więc wysłali dwóch apostołów, żeby zobaczyć, co się dzieje u Filipa w Samarii. Okazało się, że Filip uzdrawia ludzi, że Filip wypędza złe duchy, że Filip robi to, co Jezus nakazał im czynić. Wizytacja więc kończy się pomyślnie i apostołowie chętnie czy niechętnie zatwierdzają misję Filipa w tym dziwnym miejscu, w Samarii, w miejscu, w którym nikt by się nie spodziewał pobożnych Żydów głoszących religię. Dzisiaj tutaj w Stanach Zjednoczonych obchodzimy Dzień Pamięci, Memorial Day, czyli pamiętamy zwłaszcza o tych, którzy są weteranami, o tych, którzy walczyli w wielu wojnach. Jak to po polsku się mówi, za wolność waszą i naszą.
W sposób szczególny pamiętamy tych, którzy walczyli w drugiej wojnie światowej. Wielu z nich zginęło na wybrzeżach Francji, w wielu innych miejscach. Ale warto przy tej okazji pamiętać o tym, że przed drugą wojną światową, nim Ameryka się zaangażowała, ogromna większość Amerykanów wierzyło w tak zwany izolacjonizm. Amerykańscy politycy i publiczność nie chcieli angażować się w tą europejską wojnę. Dla amerykańskich polityków wojna Hitlera to było coś daleko od nas, lepiej trzymać się z daleka, lepiej tam nosa nie wpychać w nie swoje sprawy. Amerykański izolacjonizm po pierwszej wojnie i przed drugą był bardzo silny. Większość Amerykanów uważała, że niech Europejczycy sobie sami radzą z Hitlerem. To nie jest nasz problem. I myślę, że gdyby nie atak Japończyków na Pearl Harbor na Hawajach, to bardzo prawdopodobne jest to, że Amerykanie nie włączyliby się w tą wojnę. Że Hitler by wygrał, bo bez Amerykanów Hitler na pewno by wygrał. Dzisiaj nie byłoby Polski, ani Francji, ani innych państw, tylko Wielka Trzecia Rzesza. Amerykanie nie chcieli angażować się w tę wojnę. Amerykanie nie planowali zaangażowania w europejski konflikt. A jednak z czasem po ataku na Pearl Harbor rząd i armia amerykańska zostały zaangażowane w drugą wojnę światową. Było to niespodziewane, niezbyt oczekiwane, ale zbawienne dla całej Europy. Czasami tak w życiu jest, że tam, gdzie nie spodziewaliśmy się być, czy nawet nie chcieliśmy być, osiągamy najlepsze i bardzo ważne rezultaty. Tak jak ten bar, w którym ja spotkałem wielu ludzi, tak jak druga wojna światowa, patrząc od strony Amerykanów, albo jak Filip w Samarii. Miejsca, w których nikt nie oczekiwał spotkać Filipa, miejsce, tak jak ten bar, w którym nikt nie oczekiwał widzieć księdza w koloratce. W takich niezwyczajnych, nieoczekiwanych miejscach Pan Bóg może zdziałać bardzo wiele.
W naszej parafii w najbliższych tygodniach również będziemy uczestniczyli w wydarzeniach, będziemy w miejscach, gdzie ludzie nie oczekują czy nie spodziewają się widzieć katolików, przynajmniej oficjalnie. Za trzy tygodnie idziemy na marsz Race for the Cure, czyli marsz dobroczynny w celu walki z rakiem piersi. Z różnych powodów biskupi katoliccy nie chcą, żeby katolicy w tym aktywnie uczestniczyli. Dlatego, że około pięć czy cztery procent pieniędzy idzie na kliniki aborcyjne. Biskup Burke sześć czy pięć lat temu powiedział, że żaden katolik nie może iść do komunii, jeżeli będzie szedł w tym marszu. Dlatego, gdy pierwszy raz poszliśmy, oficjalnie jako grupa parafialna, na ten dobroczynny marsz, wszyscy byli zdziwieni, że ja jestem w koloratce i że nasza drużyna jest drużyną z Kościoła katolickiego. Ale jest to bardzo potrzebne świadectwo, bo mimo tego, że żaden ruch nie jest doskonały, bez błędów, to my jako katolicy, jako chrześcijanie musimy pokazać tym ludziom, którzy cierpią na raka, że Kościół jest z nimi, że Kościół ich nie opuszcza, że Kościół będzie szedł razem z nimi, że Bóg będzie szedł razem z nimi. Wielu dziwi się, jak co roku nasza grupa z parafii idzie oficjalnie jako jedyny katolicki kościół w tym dobroczynnym marszu. Potem, dwa tygodnie później, już drugi rok z rzędu, będziemy uczestniczyli w Święcie Równości, w Paradzie Równości. Też, jak byłem rok temu na tej uroczystości, ludzie byli zdziwieni, widząc mnie w koloratce. Katolicki Kościół ma swoje stoisko na Paradzie Równości. Wielu ludzi się dziwiło, ale wielu chciało porozmawiać, zapytać się, co to znaczy, jak, czy mogą do naszego kościoła przyjść i tu się modlić. Takie niespodziewane miejsca, gdzie Pan Bóg czasami nas posyła z niespodzianką, mogą przynieść najlepsze owoce w naszym życiu i w życiu innych ludzi. Gdyby Filip nie zdecydował się pójść do Samarii od tak, z własnego pomysłu, to całkiem możliwe, że apostołowie nigdy by z Jerozolimy nie wyszli. Całkiem możliwe, że chrześcijaństwo pozostałoby tylko małą sektą religii żydowskiej. A dlatego, że Filip nie prosił o zgodę czy o pozwolenie, tylko poszedł i zrobił to, co uważał za słuszne, Dlatego apostołowie, chcąc, nie chcąc, musieli pójść za nim. I chrześcijaństwo zaczęło się rozprzestrzeniać po całej okolicy. Dzięki odwadze Filipa, dzięki temu, że poszedł tam, gdzie nikt się nie spodziewał go widzieć, chrześcijaństwo dzisiaj jest jedną z większych religii świata. Ale gdyby Filip tego nie zrobił, gdyby nie poszedł do Samarii, my nie bylibyśmy chrześcijanami. Pewnie byśmy mieli bogów Światowida czy Świętopełka, jak mu było na imię, nie pamiętam, w polskich, starych słowiańskich czasach. Pewnie byśmy wierzyli w dęby i w inne duchy przyrody. Ale to dzięki odwadze Filipa, dzięki temu, że on poszedł do Samarii bez pytania o zgodę, dzięki temu jesteśmy dzisiaj chrześcijanami. Tak więc i my nie powinniśmy obawiać się iść tam, gdzie dotąd nie chodziliśmy. Tam, gdzie może nasz widok, nasza obecność innych zaskoczy. Bo Bóg chce spotkać każdego człowieka, dlatego używa nas, byśmy szli tam, gdzie On nas powołuje.